Nowa seria Super Zings. Odlotowe pojazdy i pociągi.
Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam nowe, niesamowite zestawy Super Zings z serii pięć. Bardzo dużo nowości. Co my tutaj mamy? To jest dopiero prawdziwa nowość. To Powerband oraz zestaw z dziesięcioma Super Zingsami, w tym jednym super rzadkim i cztery Super Zingsy plus dwa wagony. Zabraknąć oczywiście nie może saszetek z naszymi bohaterami, wagonami oraz lokomotywy, z których stworzymy niesamowite pociągi. Zaczynamy od tego zegarka. W zestawie mamy ekskluzywną figurkę Enigmy. A tak oto prezentuje się nasz zegarek Powerband. Wystarczy nałożyć go na nadgarstek i można poczuć siłę Super Zings. Możemy wybrać tutaj jedną z czterech waszych ulubionych ultra rzadkich postaci. Wydają one nawet dźwięki.
Kaboom City jest moje! <laughs> Zniszczę wszystkich superbohaterów! Złoczyńcy do walki! To niedopuszczalne! Jestem geniuszem! Ten eliksir zapewni nam władzę!
Jest Enigma, Profesor K, Kid Kazoom i mister King. A wy kogo wybieracie? Superbohatera czy superzłoczyńcę? Ten zegarek to naprawdę świetny gadżet w najnowszej kolekcji Super Zings, o którym chyba każdy marzy. Co teraz mamy? Mamy trzy magiczne pudełka. W pierwszym jest aż osiemdziesiąt saszetek, a w każdej z nich po jednej figurce Super Zingsa. W drugim znajdują się również saszetki, ale tym razem z wagonem i Super Zingsem. A tutaj uwaga, uwaga, za chwilę nadjeżdżać będą lokomotywy. Do każdej z tych lokomotyw możemy dołączyć dowolną ilość wagonów. To co, bierzemy się za otwieranie pudełeczek i saszetek i za chwilę stworzymy najszybszy i najdłuższy pojazd w Kaboom City. Pierwszy wagon jest super złoczyńcą. To chyba jakaś kula bilardowa z numerem osiem. Popatrzcie, każdy wagon ma ukryte skrzydła do latania. Otwieram kolejną saszetkę z wagonem. No nie, kolejny super złoczyńca. Okej, przyczepimy wagon do wagona kolegi i ruszamy teraz w poszukiwaniu superbohatera. Co to znowu złoczyńca? Tym razem trafiła nam się kotwica. No nic, złoczyńcy na razie wygrywają. Czy w naszym pudełku znajdują się sami źli bohaterowie? Mam nadzieję, że nie.
Jest, jest w końcu figurka z superbohaterem. Oj, troszkę nierówna walka, ale może nadrobimy straty. Kolejna saszetka z wagonem. Uwaga, uwaga. Tym razem to dobry super zings guziczek. Jest teraz trzy na dwa, więc jeszcze wszystko może się wydarzyć. Za chwilę się przekonamy. Dajmy ostatnią szansę superbohaterom. Losuję jeszcze dwie saszetki. Czy to kolejny super złoczyńca? Tak, to druga kotwica, tym razem w kolorze zielonym. Haha, już możecie się bać. Nie macie z nami szans, superbohaterowie. Nie bądźcie tacy pewni, jeszcze nie zdajecie sobie sprawy z naszej tajemniczej broni do walki z waszą przestępczością. I druga obiecana saszetka, co się w niej kryje? Hurra, udało się, to braciszek niebieskiego guziczka. Tą bitwę w ilości wagonów wygrały super złoczyńcy, ale to wcale nie oznacza, że wygrają całą wojnę. Dużo będzie zależeć, na jaką lokomotywę trafią bohaterowie. Lokomotywy wkraczają do akcji. Zaczniemy od pierwszej z brzegu. Hungry Hunter? Czy to znaczy, że będzie pożerać superbohaterów? Wow! Trafiła nam się złota figurka! Naciskając na przyciski po bokach, otwiera złowieszczo swą paszczę, aby pożreć wszystko, co napotka na swojej drodze. Tak wygląda pociąg superzłoczyńców. Jest naprawdę spory. A teraz poszukamy lokomotywy dla superbohaterów. Jest i ona. Uwaga! Naciskając tutaj wystrzela wielkie działo, więc złoczyńcy powinni się jej mocno obawiać. I ciach! Każdy pojazd ma swoją specjalną zdolność. Jeden jest pożeraczem, a drugi ma strzelające działo. Ale kochani, mamy jeszcze mnóstwo saszetek. Zobaczymy, kto tam się skrywa. Do załogi dobrych dołącza kolejny Super Zings. Losuję kolejną saszetkę.
Tym razem to złoczyńca. Trochę śmiesznie wygląda bez jednego zęba. Ciekawe, gdzie go stracił. Idziemy dalej. Kto tu się ukrył? Sushi złoczyńca. A czy w tej saszetce będzie dobry czy zły bohater? Uwaga, uwaga. Super! Udało się, jest dwa na dwa. Burrito ratują sytuację superbohaterów. Uwielbiam otwierać saszetki. Ta ciekawość, co jest w środku, jest niesamowita. O, to jest kryształowy umysł. Stanie po stronie swoich przyjaciół. I jeszcze jedna saszetka. Kolejna figurka superbohatera. Oj, będzie się działo. A jesteście ciekawi, jakie dwa surprise'y znajdują się w tym zestawie? Za chwilę się przekonamy. Są też wagony, które można przyczepić do lokomotywy, tak jak to robiliśmy przed chwilą. Jest też figurka Super Zingsa, który podobno potrafi promieniować ogromnym ciepłem. A druga figurka to metalowy tajfun. Dzięki swoim ostrzom może wszystko przerobić na mielonkę. Strach się bać. I uwaga, uwaga, czy są tam jakieś ultra rzadkie Super Zingsy? Uuu, chyba jednak nie. Wydaje mi się, że takie same trafiliśmy w saszetkach. No trudno. Im więcej figurek w mojej kolekcji, tym ciekawsze historie mogę później tworzyć. A na koniec otworzymy sobie jeszcze taki duży zestaw. I to pudełeczko dopiero zasili moją kolekcję Super Zingsów. Jest w nim aż dziesięć sztuk, w tym jeden super rzadki. Pierwsza figurka, hmm, chyba jest to myśliwy. Widzi z bardzo daleka, dzięki czemu atakuje wroga, zanim ten go zauważy. A ten subzing został przeszkolony do podwodnych misji. Słoneczny klapek. Dostać taką podeszwą to nie jest przyjemność. Oj nie. Mamy też kotwicę. Ma zdolność zakotwiczania na dowolnej powierzchni i nikt nie da rady go ruszyć. Ten Super Zings ma niesamowitą moc. Nikt nie jest w stanie zatrzymać go w locie. No i ma świetną odporność. Jego stopa nie tylko miażdży wszystko, czego dotknie, ale też generuje lodowaty prąd powietrza. Także jest naprawdę groźny. A to figurka gorące szczęki. Szczęka tego Zingsa łapie i niszczy wszystko, co się do niego zbliży. I proszę, mamy kolorową karuzelę z Super Zingsami. Każdy jest inny i niepowtarzalny. A jaka jest tajemnicza figurka? Zaraz się przekonamy. Wow, mamy złotego Super Zingsa! Hurra!
Do Kaboom City trafiają nowe Super Zingsy, które będą walczyć o swoje terytorium. Co to będą za niesamowite emocje? Mnóstwo figurek, latające wagony i lokomotywy, które tworzą podniebne pociągi. Naprawdę warto je zdobyć.